No to nie będzie na tubie.
<laughs>
Wtedy. To będzie epicki pojedynek.
Zajebiste już. Tak. Kurwa, nie mów, że będę musiał tym Bandicamem jednak nagrywać, to... Nie, nie nagram tego, ni chuja.
Zniszczą cię żywioły.
Chyba twoja mama.
Niech będzie.
<laughs>
Never mind, never mind.
Jak to jeba? A ty już nagrywasz?
Nie.
No to się kurwa przywitaj.
Spierdalaj.
O, tępy chuj.
Dzień dobry, YouTubie.
No, witam. Witam, szmaty.
Czekaj, nie. Nie, to też nie. O. Nie!
Tępy chuj. La, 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 la.
To był błąd, to był błąd, to był błąd, to był błąd, przepraszam.
Kurde, to ten mnie teraz będzie srał. Ho, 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 ho. I to teraz potniesz, cwaniaku. You are dead.
Czemu mi go nie ożywiło?
No bo nie ma tak.
Fajnie by było, jakby żywiło. Ożywiło.
O kurwa.
Jakie OP karty? Jakie on w ogóle ma karty? L. Co?
Witam.
Ale że co?
No to.
<laughs> Ale ja się nie zgadzam.
A ja się zgadzam i to jest najważniejsze. Je, teraz będzie totemy jebał, nie? La, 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 la. Jebany będzie teraz leczył.
Healer.
Ale zajebista karta.
Aż musisz jej użyć.
O, cześć.
Not bad.
Czas rozpierdalać. Czas zabijać.
O, o, o. Good.
Ty kurwi walcu.
Dobrze.
<laughs> Jak śmiałeś.
Czekałem na takie coś.
Teraz będziemy srali totemami, nie?
No bo ja mam beznadziejne czary.
Ja pierdolę. O.
O.
Zsizna chora!
<laughs> Co będziesz miał?
Zsizna chora! Sij moją kulę!
Jej.
Ty kutasiarzu, ty!
To było porażenie.
Ci. Ty nic nie wiesz! O!
Healer jeden, no.
Healer jeden, nie?
To wiesz co.
O ty chujcy. Odgapiasz ode mnie. Ale co mam mroźne do porażenia?
I have no idea.
Geniusz! Ej, zajebałem jakiegoś murloka katapultą. To było niemiłe z mojej strony.
A jakiegoś pieska.
O kurwa.
O chuj. O chuj. <laughs>
O chuj, o chuj, o chuj chodzi, he, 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 he.
Wdupiłem.
Jak twoja mama! Nie, dobra, przestanę z tym tekstem.
Szkoda, że jednego nie przewidziałeś.
Twojej mamy. Dokładnie. Ty chuju! Nienawidzę cię. <laughs> Nienawidzę tych polimorfii. Nienawidzę ich so much.
A ja kocham je so much.
Ty chuj.
W sumie. Obiję cię trochę.
Ja po prostu pierdolę cię w czoło.
Haha, heal.
Kurwa. Pora na revenge.
No nie! Nienawidzę twoich tych poliformi, no.
<laughs> Déjà vu? <laughs>
Co to jest za totem? Mm.
Nie wiem, daję błocz obrażeń elektrycznych. <clears throat> Teraz będę srał całe pole w totemach, bo taki mam kaprys.
Mhm.
Kurwa.
O, miło.
O! Ognisty dupek. Kurwa.
Tak.
Ja ci zapierdolę.
Te obrażenia zaklęć za bardzo mnie wkurzają.
Fuck. To by się przydało strasznie magowi, tylko tyle powiem.
Ale ty też masz zaklęcia, też masz kulę ognia chyba.
Hech.
No drugie!
<laughs> Suka.
Sucre bleu.
Sukareble. Giń. Jednak kocham te polimorfie.
Nic z tą katapultą trafić nie umiem. O, zajebam jakiegoś szczura.
Szczerze. Szczerze.
Ty szuka! <clears throat> Nienawidzę cię.
1, 3, 4. No to nie ma sensu. To zrobimy i tak. I tak. I z totema cię. A zrobię tak.
O tych!
Ten totem mi się nie podobał.
O ty chuj.
W sumie ten totem mi się nie podobał.
W sumie to masz wpierdol. Niesprawiedliwość. Masz.
Ej, to mnie jeszcze bardziej wkurzyłeś teraz, no.
Masz.
Oh.
Surprise, motherfucker!
Jaki totem? No nie.
Gorejący, ten, którego tak nie lubisz.
5, 5.
5, 5, 3, 2, 6.
To czekaj, żeby go zadać, muszę mu 4 zadać. 1, 2, 4, ale wtedy tego stracę, co trochę sensu nie ma.
No trochę. Po prostu się poddaj.
Zobaczmy, jaki totem mi by przyszedł.
Sukwa. Gdzie jaki by mi?
O, dobra. Good, good.
Jaja!
A zrobimy tak, w sumie. Szczerze.
Jak ja cię kurwa nienawidzę. <laughs> Kurwa.
A i tak wtedy, jak masz zaproszenie, tak to dalej działa.
O ty pizdoklaście, ty.
Na chwilę obecną to tyle.
Na chwilę obecną zginiesz.
Znowu ona. I ten dzikosz.
O chuj. Najpierw poleg.
Jeszcze totemus.
Toteus Glupteus Maximus!
No nie.
No tak.
Not calculated.
Jak ona się drę, kurwa, aż mnie uszy bolą.
<laughs> Tak.
Po prostu uszy się bolą.
W sumie.
Niech się pała czaśnie.
9.
Skalno-szpony totem.
Ewentualnie to jest 10.
Chuj. No to już nie masz polimorfii.
Mhm. Szkoda, że nie masz kart.
Dobra. Szkoda, że jesteś słaby.
Szczerze.
Ja pierdolę.
Szczerze.
Nienawidzę cię. Jak cię zaraz possam z kisem.
<laughs>
Po pierwsze gin, kurwa.
Znowu nam. Znowu wszystko zależy od naszych kart.
Dokładnie. Znowu. To mi się nie podoba. <clears throat> Bo ty masz większe szczęście ode mnie.
Zgadza się. Jaki, jaki, jaki? No.
Jakiego ty masz, kurwa, pizza? Ja pierdolę.
Zobaczymy, jakiego ty masz pizza teraz.
Chuja dostanę.
Dzik.
GG.
Jaki totem? O nie. O nie, prawie dzik.
Chuja zrobię teraz. Mówiąc dosłownie. Kurwa.
Nie, nie, nie. Hehe.
Tak ty się jak chuja byś zrobił, bo się, tak by go wyhealował, chuj. Kurwa. Ja pierdolę. Odgap. Gdzieś to już widziałem. Ty chuju.
Kurta, to mnie zabije.
Ty chuju. Ech, suka wredna.
Sukrable. Nie! Najgorsza postać, jaka mogła ci przyjść.
Skosztuj moje pały!
Wow!
Same totemy teraz będą na polu walki, nie?
No.
Coś tak to widzę. Ja pierdolę.
Ty masz healejącego totema. So.
Healejącego?
Nie ma tak mieć totem, który healuje. No nie, jaki picant. Dobra, wygrałeś. Tym razem.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
No, wątpię, czy z takimi kartami, jakich nie mam, cię powstrzymam.
<clears throat> Na pewno wypadnie ci taka karta, która ci taką przewagę, że się zesram.
Dało mi to taką przewagę, to co mi teraz przyszło, że naprawdę się zesrasz.
Ta karta, która zadaje 20 obrażeń.
Dobrze.
No przynajmniej taka ci przyjdzie. No i taka.
Gin tam.
No i nie mam teraz defa.
Ugh!
Ała. Chuj ci w papę.
No ja pierdzielę. No i co, i dalej wygrasz? Teraz już nie masz szans.
Nie. Nie. Wal ile sił i gwałć tyle, ile chce.
Nie masz szans ze mną, mam za dobre karty.
Ja bym się przestraszył na twoim miejscu.
Mam się poddać?
Nie. Bo to będzie na YouTubie. Skurwysynu.
Hehe, hehe.
Według mnie to było nierozsądne, ale chuj z tym.
I tak mnie zabijesz teraz, więc spoko.
Mogę jeszcze to tam walnąć? Nie mogę! Lol.
Oj, oj.
Nie mogę już.
Taki smutek. I tak wygrałeś już. Nie, dobra, nie poddam się. Będę kozakiem i dotrwam do końca.
No, w końcu nie tchórzysz jak mała cipeczka. <laughs> Wiedziałem, że to zrobisz.
<laughs>
Zwycięstwo!
To załóżmy, że dalej jest 1-1.
Nie, bo jest 2-1.
To bierzmy teraz kogo? Czarnoksiężników?
Kurwa, czytasz mi w myślach. Akurat kiedy to powiedziałeś, już go wybierałem.
<laughs> Dobra, bierzemy czarnoksiężników?
No przecież, sami będziemy się zabijać. <laughs>
Super. No wiesz, to przynajmniej teraz są wyrównane pojedynki, jak mamy te same postaci.
No widzisz.
No, to jest bardzo, bardzo dobre.
Co, dalej ten sam odcinek nagrywasz?
No.
Ile to będzie minutowe?
O chuj, to już 18.
18 minut graliśmy?
Dobra, to będzie więcej.
Ty, trzy nieodebrane połączenia, ciekawe od kogo.
Oh god damn it.
Ja pierdolę, no bez kitu, co ja mam za karty?
Ja mam lepsze, uwierz. Wszystkie zostawię.
Uwierz, że nie.
Wszystkie <laughs> zostawię.
1, 1, 1, 1.
Do czwartej tury grasz sam.
Do czwartej pójdę.
Nie.
Nie miałem co zrobić.
Tylko nie on. Chyba że mi przyjdzie jakaś. O.
Ta cisza jest niepewna. Szczupak! Po mordzie!
Nie trafiłem.
Rzeczny szczupak.
O, trafiłem.
Dusza będzie cierpieć! To był błąd. Wybacz. To był błąd.
No to na chwilę obecną szczupak.
To był błąd. Wybacz.
I apologize.
Nie, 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 nie bądź szczupak!
I leży szczupak i szczupak atakuje i Zachor liże. Tak. To ja sobie wyrespię jakiegoś korniszona. <clears throat> Jabłko? Bomba! Fuck, fuck, fuck! Zamieniłem bombę w azotan. Jeb z lasera!
Tak sobie myślę.
Tak, tyle możliwości. Ale dostałeś z lasera. Ale dostał z lasera. Ale się podnieciłem. Ty chuju.
Tak.
Ach, ta nekromancja.
Mam jeszcze tego więcej. O! O!
Yo! Czemu mnie wzywasz? Wędrowiec pustki.
Bo tak.
Coś mi to przypomina. <laughs> Kurwa. Moja świecunia, moja świecunia. Sam sobie obrażenia będę zadawał.
Sami się zabijemy zaraz.
Sam się zabiję, no bo kurwa nudno, no.
Jezus Maria, te karty, no.
Jezus Maria, same 9 levelówki, kurwa. Jestem gotów. Wcale nie! Mamo, ja nie jestem gotów.
Boże.
Ty kurwy synu! Co ty sobie wyobrażasz, kurwa?
Jezus. Jezus Marian, co ja mam za karty?
Giń, kurwa! Masz, kurwa! Po mordzie, kurwa! Jeba, clear! <clears throat> Respia azotany jest naprawdę. <coughs> Aż się zakrztusiłem! Czemu mnie ruchasz? Strzelam z rasera, napieprzam, podpalam.
Tyle możliwości.
O!
Pozdrawiam cię.
Szczerze.
Kurwa. Odgapiasz. A wiesz co ja na to, essay? Wiesz co ja na to? Zgadnij co ja na to.
Tak.
Tak.
Oh shit, wiedziałem, żeby to zatrzymać.
Witam, golemku. Ach. Kurwa. Akurat ma 3 damage'a.
Zgadza się.
Weź mojego znachora, no. O ty pało. Taki był twój plan, tak?
Jo. Ale mi to spierdziela wszystko.
Do you, do you, do you, yo, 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 hey, ma clear, hey, weź, polish, bachem, mo.
No dobra, zobacz, jaka mi odejdzie karta teraz.
No tylko jedna opcja. <laughs> Co tak?
Widzisz, jakie miałem karty? <laughs>
Widziałem.
Oh shit, te machen. Znowu ty.
Cześć!
Shit.
Jeszcze.
Odbiorę sobie HP chyba.
Odbieraj HP do końca życia. Kurwa.
Tak, potrzebuję 3 obrażenia na ciebie, a na czego?
<clears throat> Tak. <clears throat> O ty pizdusiu.
Tak.
Nie uczynisz tego.
Gram na za małej rozdzielczości, bo widziałem tam u niego trochę więcej HP.
U kogo?
Jezus Marian.
Jezus Marian. Maria.
7, 12. Nie, nie opłaca mi się.
Jezus Maria.
Dobra. Atak!
A tak, o ty paździarzu, ty. Masz.
Nie opłacało ci się.
A może jednak? Ej, jak ona fajnie się drze. <laughs> A zrobię tak, bo cię nie lubię.
I tak to przegrałem, więc... So.
Ale jak ona fajnie się darła, jak się nią klikało, disklikowało, klikało i disklikowało. Takie... Jak ptaszek.
Jeszcze żyję, dobrze.
Zenara.
Dobra, nie żyję. Masz za dużego farta. O, nie żyję.
Wow, przyjąłeś to na klatę, jestem z ciebie dumny.
Tak naprawdę nie zdążyłem się poddać.
<laughs> Tak naprawdę zdążyłem sobie odebrać ostatnich 2 HP. <laughs>
Je, ale wbiłem poziom.
Ja też!
Ło, szacunek.
O cholera.
Także to by było na tyle w tym odcinku. On jak zwykle ssie.
Wygrałem 2 razy, a ty nie.
Także... Bo zsiesz.
Dokładnie.
Cześć.
Cześć.
Cześć. O, tu jest. Uuu.